Będziecie mieli dzisiaj skina za ponad 20 zł, musicie dobić 25 łapek pod tym materiałem, zostawić komentarz, w którym napiszecie, jakiego skina do 20 zł chcielibyście otrzymać, no i zostawić subskrypcję wraz z dzwonkiem. Lecimy z odcinkiem. Darmowe skiny za wykonywanie prostych questów to jedna z wielu rzeczy, które oferuje Wam strona PIRATESWAP. Służy ona do kupowania oraz wymieniania Waszych skinów. Na stronie znajdują się również konkursy z ciekawymi nagrodami. Do tego wszystkiego mam dla Was kod promocyjny lipilek, który daje Wam aż 35% więcej do depozytu. Nie czekaj, działaj, link oczywiście znajdziesz w opisie. Dobra, jesteśmy na CsGoSkinsie, na evencie Gold Rush aktualnie znajduje się 5 nowych skrzynek, no i klasyczne tryby, czyli ustrzel skina oraz handlarz bronią. Będziemy mogli sobie dzisiaj przyfarmić trochę tokenów, no i oczywiście przetestować wszystkie skrzynki, jakie tylko są nowe na stronie. Bardzo istotna dla Was rzecz, czyli kodzik lipilek, kod promocyjny, który daje Wam 10% więcej do depozytu oraz darmowe 2 zł i 10 groszy na start. Zachęcam zdecydowanie do wpisywania. Gold Favor Case to pierwsza skrzynia, którą będziemy mogli sobie otwierać i już wypada nam akaczyk czerwony, także dość spoko początek, mimo tego, że tutaj niestety umpik wypada słaby. Będziemy sobie robić bitwy na skrzynki, no i ogólnie testować te skrzynki, co ciekawego będzie z nich wypadało. Myślę, że odpuścimy sobie te dwie najtańsze i skupimy się raczej na tych skrzynkach za 20 zł, 84 zł i za złoty 210 i te będziemy sobie farmić. No tamte są na tyle tanie, że po prostu każdy z Was będzie mógł sobie je przetestować, a jeżeli ktoś będzie w ogóle chciał sobie zobaczyć jakiś test, to raczej będzie chciał się skupić te właśnie na tych skrzyniach. Także od tego sobie zaczniemy i zróbmy sobie bitwę może tak od nowa, zróbmy sobie tak od 20 zł 5 i może 3 na sam koniec. Mamy tysiaka, jedną taką bitwę na sam dobry początek. No jak widać dołączyli już jacyś playerzy, wrzucimy sobie jednego bota i możemy grać. Mamy bitwę za 1155 zł, więc liczę na to, że jakiś tutaj dobry skin na pewno wypadnie. Dobry skin, mam tutaj na myśli skina za ponad 200-300 zł. To jest taki skinek, który może być już dość znaczący. No bo jak widzicie, na razie skrzynka z 21 zł, najlepszy skin, który wypadł, to 34 zł, więc bez szału zdecydowanie. Myślę, że to tak będzie wyglądało. Jeżeli tak dalej będzie wyglądało, no to ta skrzynia zdecydowanie odpada i mojej polecajki ona nie dostanie. Dobra, kolejna skrzynka. 87 zł, najdroższy skin, skrzynia 84 kosztuje. No teraz mogłoby się tutaj troszkę CsGoSkins popisać, nie ukrywam. I też tak się dzieje. Mamy skina za 165 zł, no to to już jest powiedzmy coś sensownego. Niestety to nie jest skin dla żadnego z zawodników. Jest to skin dla bota i bot dostaje kolejnego dobrego skina. Teraz lecą skrzynki za 210 zł i może tym razem wypadnie coś sensownego. Niestety nic, niestety nic, same słabe skiny i tutaj wypadło ponad 1000 zł i na samym końcu jeszcze 7 stówek dla bota, więc no bot nas tutaj wszystkich mocno urządził. Niestety na naszą niekorzyść. Odpalmy sobie dwie skrzynie, które mnie interesują, czyli tak, dwie T na weryfikację albo po 3, dajmy 3T i 3T i odpalmy za to 5 tych oto skrzynek i zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało. Dwie za 21 zł, potem polecam trzy skrzynki za 84, jedna 20 i 200 zł. Dobra.
Odpalmy już tą bitwę na botach full i zobaczmy, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o dropik. No i też nie wiem, ile tokenów nam wypadło, około 7000, ok, bo mieliśmy chyba zerową ilość, czy tam jakieś tam 20 parę tokenów na samym starcie odcinka, więc myślę, że jeżeli chodzi o tokeny, no to całkiem szybko nam się będzie udawało je farmić, o ile będziemy otwierać te eventowe skrzynki. Dobra, jest Aquamarine, 215 zł, więc teraz jest zdecydowana przewaga, oby się chociaż udało wygrać bitwę. Wypadł on ze skrzyni za 84 zł, więc no coś tam wypadło. Zobaczymy, jak teraz 210 będzie oddawało. Poprzednio 700 parę złotych ten akaczyk właśnie. No i teraz też on wypada, ale no niestety nie dla nas i to jest dość sporym problemem. Dobra, będziemy mogli zboostować skrzynię za 84 zł. No ona oddała Aquamarina, więc będzie na pewno warto. Tu znowu wypada Field Tested stanie. Golden Coin nic mi tutaj już nie da. Szkoda, a naprawdę szkoda. Dobra, odpalmy sobie tak, boosta i wrzućmy dwie T, boosta i wrzućmy dwie T i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy to się w ogóle zwróci? Czy to się w ogóle zwróci? To jest dobre pytanie. Jeżeli wypadnie akacz za 700, to może być spoko. Jeżeli tego akacza nie będzie, to myślę, że może być ciężko. Myślę, że może być ciężko. I raczej te skrzynki będą według mnie bez szału. Zwłaszcza, że teraz 160 zł kosztuje ta skrzynia, a oddaje ona w ten oto sposób. Ok, 479 zł, ładnie. Gamma Doppler, Man of War, Gold Brick. No, nawet sensowne skiny przy tym booście poleciały, ale jest to i tak zdecydowanie za mało. Moja ulubiona skrzynia, Master Mode, który jest swoją drogą zwiększony, jeżeli chodzi o Desinenti skrzynkę. 726 bodajże ona kosztowała, więc odpalmy sobie ją na 5 i zobaczmy, czy uda się to wygrać. Fajnie było, jakby się udało to zgarnąć. Tutaj skiny naprawdę potrafią wypaść mega mocne. Jest prowadzenie i to całkiem spoko. Teraz totalnie pusta rolka, ok. Zobaczmy, jak to będzie dalej wyglądało. Dalej w sumie pusta rolka. Cały czas prowadzenie, to się może zaraz zmienić. Okej, dość sporo pustych rolek. Nie wiem, czy skrzynka się nie pozmieniała mocno. Chyba powinien być win. Tak jest. Na szczęście jest win, bo tutaj bot Adrian miał blisko, blisko szansę zbliżyć się do tego wyniku, którego my mieliśmy. I udało się nam troszkę odrobić kaskę, co jest dobre. Do tych skrzynek przejdziemy sobie w następnym odcinku. Możecie napisać mi w komentarzu, którą skrzynkę wy polecacie, to na pewno zrobię sobie jej test, którą polecacie po prostu, bo macie to sprawdzone, lub którą skrzynkę chcecie zobaczyć, abym przetestował w następnym filmie. Także dajcie znać w komentarzach, dajcie znać też, jakiego skina chcielibyście wygrać. No i zostawcie 20 łapek w górę pod tym filmem. Myślę, że to nie będzie problem, gdyby każdy udostępnił gdzieś tam do znajomego materiał, to nie powinno być problemu. Dobra, dzięki wam bardzo za oglądanie, do usłyszenia, siemanko, cześć.